Tować. Jak możesz, to napisz na P W na
Monika?
Tak?
Y T.
Słuchaj, masz chwilkę porozmawiać ze mną?
Zadymka W A R I A T Y, za te hajsy wypij moje zdrowie, B.
A o co chodzi?
No, słuchaj, bo nie wiem, czy ty mnie kojarzysz, jestem Krzysiu. I tutaj...
Jaki?
No ja twój numer mam od ten, od, od Kasi, koleżanki twojej. I dzwonię z taką sprawką do ciebie. Masz chwilę, czy, czy jesteś zajęta?
No z jaką? No mam. Nie, nie jestem.
E, bo ty umiesz hispa- hiszpański dobrze, co?
No umiem.
No chciałbym, żebyś mnie tak troszkę poduczyła podstawę. Ja tam bym ci, wiesz, podrzucił jakieś sianko z- w zamian bajerka.
Mm. No tylko może być problem, bo wiesz, mam maturę niedługo. I nie wiem, czy ja bym była dobrą osobą do uczenia kogoś, bo ja raczej korków nie daję.
No to... No... No... No ale ja nie mówię o korkach, wiesz, byśmy się spotkali, bajerka, porozmawialibyśmy. Przy okazji jakiś hiszpański. Bo ja ci powiem, że ja cię tak z widzenia kojarzę, to ty ładna dziewczyna jesteś, no to miło byłoby poznać.
Mm. Ale skąd mnie kojarzysz?
No z widzenia, ze Szczecina, no.
Okej.
No, mówię serio.
No nie wiem.
Ja z Kasią rozmawiałem na twój temat, to kurczę, powiem ci, że zainteresowany jestem, żeby cię poznać.
I co mówiła?
No, no to ogólnie rozmawiałem z nią. Ja też maturę w tym roku mam, możemy się pouczyć razem.
No właśnie z hiszpańskiego zdaję maturę.
Z hiszpańskiego zdajesz maturę, no to kurczę. No to patrz, jak się składa.
Chyba że po maturze bym miała więcej czasu.
Nie, ja nie będę czekał do ten, co ty, wariacie. Normalnie będę przychodził do ciebie, jeszcze cię zmotywuję. Co?
Mm, a zdradzisz mi swoje nazwisko?
Kurczę, wstydzę się, bo ty zaraz sobie pomyślisz, że ja pierdolnięty jakiś jestem, wiesz?
<laughs> Dlaczego?
No dzwonię z taką dziwną propozycją. Wstydzę się, Monia.
No co to dziwna propozycja, że chcesz się nauczyć czegoś.
No ale chcę też ciebie poznać, wiesz. Na spacerek wyjść jakiś, porozmawiać.
No to wiadomo, żebyśmy się poznali, skoro bym miała cię uczyć czegoś.
Nie no, ale ja, ja mówię, wiesz, o takich bliższych relacjach, nie takie, wiesz, nauczycielka, uczeń, tylko...
Aha, ale ty szybki jesteś.
No a jak?
Dzwonisz do mnie pierwszy raz i wyskakujesz z czymś takim.
No co, na spacerek wyskoczyć, co ty, peniasz? Ja wiem, że ja psychol jestem, ale chyba krzywdy to ci nie zrobię.
No nie wiem, nie widziałam cię chyba nigdy. Czy cię widziałam kiedyś? Ale nie pamiętam.
No ja cię widziałem parę razy, ja ciebie widziałem.
Nie wiem, o... ale jaka Kaśka dała ci numer?
A tego to ci nie powiem, domyśl się, na pewno wiesz, która.
No wiem, ale bo znam dwie, więc...
No to musisz się domyśleć. Monika,
No.
jakie kwiaty lubisz?
A co?
No powiedz.
Róże czerwone.
Mhm. A wyszłabyś za pół godziny na dół?
A co, wiesz, gdzie mieszkam może? Jeszcze to ci powiedziała?
No ale to nie ona, to już ktoś inny.
O Jezu.
No ja to...
Mam się bać?
No mówię ci, że ja psychol. Ale krzywdy nie zrobię.
Mhm.
Moniczka. To jak?
No.
Wyszłabyś na chwilę do mnie?
Mm, a gdzie?
No na dół, ja bym podjechał do ciebie. Byśmy sobie porozmawiali, wiesz.
Boże, aż mi serce zaczęło walić.
Poprzytulali się.
Straszysz mnie, tu dzwoni jakiś.
No co ty, zluzuj majty, bez stresu, Monika.
Nie, bo ja się denerwuję z byle powodu.
No co ty, słuchaj. Normalnie przyjemne spotkanie, schodzisz na dół, posiedzimy sobie w aucie, żeby wiesz, nie było zimno.
No z głosu nie brzmisz jak psychol, ale
Porozmawiamy, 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 poprzytulamy się.
<laughs> to już hiszpański na bok.
No nie, no w sumie no trochę, ale zawsze mnie interesował ten język.
Pretekst.
Mogłabyś tam po hiszpańsku coś do mnie pogadać, poszeptać do ucha.
Mhm. No. <laughs> No dobra.
To co, to podjeżdżać?
Nie wiem, ja cię nie znam, człowieku.
No to się poznamy. Buziaczki, wiesz, przytulaski.
Żarty jakieś.
Nie, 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 nie myśl tak nawet.
Pierwszy raz mi się zdarza coś takiego. A może byś chociaż numer podał?
Mój?
No a czyj?
No to jak przyjadę, okej? To ci podam.
Jeszcze mnie porwiesz albo coś.
No jo, jak już te.
Do burdelu wywieziesz i co?
Ta, już jest wszystko zaplanowane.
No pewnie. Już masz kupca na mnie.
Mhm. Wiesz, jak cię wyceniłem, koleżanko. A tak serio, to co, wyjdziesz czy ni chuja?
No wyobrażam sobie.
Bo zaczynasz takie głupota godać, słuchaj. Normalnie wiesz...
Bo ja się boję.
Czego się boisz? To nie wejdziemy do auta, to sobie pochodzimy, okej?
Mm. A gdzie mieszkasz tak dokładnie?
Ja w Policach.
No to zanim ty tu dojedziesz, to wiesz co?
No ale ja jestem w Szczecinie, kręcę się w Szczecinie.
Aha.
No, to jak? Idziemy pobajerzyć? Poprzytulać się?
Mm.
Buziaki sobie podawać jakieś?
A ile ty masz lat w ogóle?
dziewiętnaście. Tyle co ty.
Aha. O Jezu, to już wszystko o mnie wiesz.
No. Monisia. To jak?
No.
Dasz buziaczka dzisiaj?
A powiesz, a powiesz, od której Kaśki masz numer?
Na dobranoc. Ja przyjadę po buziaka na dobra. Jak przyjadę, dobra?
No.
Dobra, czyli co, przyjeżdżam po buziaka na dobranoc, jo?
Nie wiem, się boję.
Boisz się dać mi buziaka?
No nie wiem, kim jesteś.
Przecież języka ci nie odgryzę, co ty? Co?
No, tego się nie boję akurat.
Nie boisz się tego? Mhm. No to co? No to podjeżdżam, jo?
A wiesz gdzie?
No wiem.
No to na jakiej ulicy?
No to zaraz zobaczysz.
No, zobaczę pewnie.
Dobra, to jak ja będę na dole, to dzwonię, ale od...
Jakieś jaja sobie robisz ze mnie, człowieku.
Nie! Nie, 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 nie. Słuchaj, podjeżdżam pod dom, dzwonię do ciebie i schodzisz, jo?
Yy, gdzie dzwonisz?
No do ciebie.
Ale czym?
No telefonem.
Aha.
A czym? Pilotem?
No nie wiem właśnie, czym chciałeś dzwonić. Domofonem może.
No nie, normalnie dzwonię telefonem i schodzisz. Albo ja wejdę do ciebie po prostu, do góry.
Do góry?
No do ciebie, do domu wejdę, po prostu.
Aha.
To co?
Boże, zestresowałeś mnie tylko.
No. Tylko wiesz, że ja zboczuch.
Weź, dobra.
To co, ch- chciałabyś się zobaczyć ze mną dzisiaj?
Eee, późno już.
No, im ciemniej, tym przyjemniej.
To ładnie.
No.
O Boże.
Jest mama w domu?
A co?
No powiedz, jest.
Nie, bo ja sama mieszkam.
No to kurczę. No to ja wjeżdżam do ciebie na herbatkę, co? Zapraszasz. No to kurczę, trzeba skorzystać.
Grzecznie na herbatkę może być.
No grzecznie na herbatkę, ale jak się skończy, to nie wiadomo. Dobra.
Dobra, koniec.
Czyli nie mogę przyjechać?
Jakieś jaja sobie robisz ze mnie, nawet nie wiesz.
No nie! No nie, nie robię sobie jaj. Monisia, serio mówię, podobasz mi się. Czy jak ja cię widzę, to wpatrzon...
Yy, no jak, jak wyglądam?
No dobra, już będę cię opisywał.
No, a, no już kombinujesz.
Aż, aż, ta, aż takim psycholem nie jestem, słuchaj. Jakbym nie robił, jakbym, jakbym robił sobie jaja, to bym do ciebie nie podjechał.
No, słucham.
No i nie podjedziesz, jak się rozłączysz.
Pozdro dla Wojciecha Gruchały ze Szwecji koło Wałcza za sprzedanie na policji.
No podjadę.
No.
Co?
No pewnie.
Czyli podjeżdżam, jo?
No podjedziesz, zobaczymy.
Dobra, dobra, ale obiecuję ci, że ja przyjadę, nie?
Kwiatami?
Kwiatami. Tylko idę się, idę się umyć, ogolić pewne miejsca i wjeżdżam.
Dobra. No przecież... Gdzie ty chcesz się golić? Powiedz.
No, to, to, tam gdzie trzeba.
<laughs> Ale przecież mówiłeś, że w Szczecinie jesteś, a w Policach mieszkasz.
No tak.
No to gdzie ty chcesz się golić?
M- Mieszkam w Policach, ale w Szczecinie się uczę, jestem w internacie.
Ale kombinujesz?
No jak kombinuję, no co ty?
Już sam, już mieszasz okropnie.
No nie, no mieszkam, mieszkam w Policach, ale w Szczecinie się uczę i jestem tutaj w internacie, co ty?
Już sam nie wiesz, co gadasz. Mhm. To ile ty masz lat, że w internacie jesteś?
dziewiętnaście, jestem maturzystą.
Aha. No to może jeszcze chodzimy do tej samej szkoły.
Nie, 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 nie.
Mhm.
To co?
Halo?
Halo, wjeżdżać czy nie? Krótka piła.
Mm.
Tylko że jak ja wjadę, to z drzwiami, wiesz o tym. Bo ja jestem wariatem.
To tak agresywnie.
No, ja wiem, że dziewczyny lubią takich trzepaków.
Mój pies cię pogryzie.
Żebym ja go nie pogryzł. Lepiej go chowaj.
No schowam.
No, bo ja to dzicz. Dzicz taka.
Słyszę właśnie.
No.
Kto normalny dzwoni do obcej osoby i takie rzeczy opowiada.
Jakie rzeczy opowiadam? No, przyjadę na herbatkę, porozmawiamy, film sobie razem obejrzymy. Spędzimy razem noc, zaśniemy ładnie, grzecznie, oczywiście.
To mam zejść na dół, czy ty do mnie wbijasz, bo już się pogubiłam trochę.
No nie, no przyjdę do ciebie, no jak zapraszasz na herbatę, to przyjdę. Zjemy razem kolację, śniadanie, o.
Tylko że ja mam lodówkę pustą.
No to coś się zamówi, spokojnie.
Ale ty płacisz.
Ty zapłacisz, dobra?
Jak ja biedna jestem.
Dobra tam, jak raz zapłacisz za mnie, to nic się nie stanie.
Nie, ja nie płacę za kogoś.
Normalnie, zapłacisz za mnie. Raz, raz, raz.
No nie wiem.
Później ja za ciebie zapłacę. Następnym razem.
Dobra. Tak może być.
Dobra. Dobra, no i gitara. Zamówimy jakąś chińszczyznę, co?
Fajnie się bawisz?
Nie, a...
Robiąc sobie ze mnie jaja?
No nie robię sobie jaj, mówię poważnie.
Ale to nie brzmi poważnie.
No przecież żartuję, wiadomo, że ja zapłacę.
<laughs> Nie, o, chodzi mi o wszystko.
Co?
Chodzi mi o całość. O cały ten telefon.
Dobra, słuchaj. Rozłączam się i zaraz będę, dobra?
No.
Na herbatce. Masz herbatę w domu czy kupić? Bo mówisz, że tam puste lodówki, to nie wiadomo co tam jeszcze.
A możesz kupić.
Dobra, minutkę.
Minutkę.
No.
Aha, <laughs> dobra.
Dobra.
No.
Dobra. Tam jak coś, nocleg w- załatwiony, jo?
Ech.
To ja powiem, że ja do internatu dzisiaj nie wracam. Dobra, no to zaraz będę.
<laughs> A co jeśli mój tata przyjedzie?
No to pionę z nim zbijam normalnie.
<laughs> To chyba on tobie wryło.
Jak ty nie widziałaś mnie, jak ja jestem chłop dwa na dwa.
No on też.
No, no to gitara, to sparring partner będzie. Dobra, to co, zaraz jestem. Jo?
Jo?
Bo Kasia mówiła, że ty potrzebujesz takiego kon...
To ty ze wsi jesteś?
Słuchaj, Kasia mówiła, że ty potrzebujesz takiego konkretnego faceta.
No.
A ja jestem...
Ale która?
Ja jestem, wiesz, chłop. Konkret, konkret.
No. Ale ją opierdolę, że podała ci mój numer.
Kumasz, czacze. Nie tylko numer, adres, wszystko. Ślicznotko.
To super. Super koleżanka.
Przecież jak ja tam... No, znalazła ci faceta. Ceni się takie.
Mhm.
Czyli co, jechać czy nie? Krótka piłka.
No skoro mówisz, że i tak z buta wjedziesz, no to chyba nie mam nic do gadania.
Dobra, to do zobaczenia, kochanie. Mogę już tak do ciebie mówić, czy dopiero od jutra?
<laughs> Możesz mówić.
Dobra. To jeszcze się odezwę zaraz na Facebooku i zaraz podjeżdżam, tak?
Mhm.
To weź wpisz na Facebooku.
Czekaj chwilę.
No.
Co ty gadasz?
Normalnie do pieska, a co?
Aha.
Mogę psa ze sobą wziąć?
Myślałam, że na mnie. Takiego.
Mam takiego bydlaka.
Nie, bo się zjedzą z moim.
A, to nie.
Dobra, mam fejsa, no.
Wpisz Adrian.
Mhm.
Spacja.
No. No.
A, a, a lubisz Adrianów? Takie pytanie mam.
No, fajne imię.
No, no to kurczę. Wpisz.
No i co dalej?
Sa.
Mhm.
La.
La.
Mo. Salamon.
Mo.
Taki przystojniak w czarnej koszulce z okejką ci wyskoczy, masz?
Mhm. No mam.
No, no to co? No to zaraz się widzimy. Może być taki chłopak, czy ci nie, czy ci nie odpowiada?
Ej! Ty masz fotę z Blowem?
No!
To ładnie.
Złapałem go na, na meetupie.
Mhm, dobra.
To co? To przyjechać mogę, czy nie?
Jak musisz,
No nie muszę. Chciałbym się po prostu z tobą spotkać, ale czy ty chcesz?
po nocach chcesz się spotykać.
Co?
Serio, wariat jakiś.
No po nocach najlepiej.
Mhm.
Hmm?
Ej? Tak w ogóle to ty mieszkasz w internacie, tak? <laughs> Tak?
Co?
W internacie mieszkasz?
To znaczy, no mam wykupiony internet, ale tak sobie raz jestem, raz nie.
Co to znaczy raz? Aha, czyli jeszcze do innych jeździsz sobie, rozumiem.
Nie, no raz jestem w Policach, raz jestem w Szczecinie. Zależy. Raz u kolegi sobie tam kimam.
I psa masz w internacie.
Psa? Psa w internacie nie mam.
No. Mhm.
No, no u koleżki trzymam, ale spokojnie.
Dobra, dobra.
Spokojnie.
A głupoty opowiadasz.
No nie.
Już mi się nie podoba ta rozmowa.
Dobra, dobra, bo ja zaraz jeszcze więcej głupot nagadam. Po prostu może przyjadę, co?
No wjeżdżaj.
Dobra, to do zobaczenia, kotku, no.
No.
Dobra. To papa, buźka.
No.
Do zobaczenia. Ale serio, żeby nie było, że ja przy...
No pa.
Ej, ale akcja. Ale akcja, ale się wkopałem. Ej, skończyło mi się siano na Skype'ie, muszę doładować. Dodasz na Facebooku, Dave? Nie, nie dodaję na